W minioną sobotę i niedzielę stadion Słubickiego Ośrodka Sportu i Rekreacji gościł zawodników trzeciej rundy paralekkoatletycznego Grand Prix Polski, otwartego mitingu osób niepełnosprawnych w lekkiej atletyce. O szczegóły wydarzenia zapytaliśmy dyrektora do spraw sportu i rekreacji SOSiRu, pana Ryszarda Chusteckiego.
My jesteśmy jako pracownicy Słubickiego Ośrodka Sportu niespokojni. Tak? Staramy się za, zaproponować dla naszych mieszkańców, to znaczy mieszkańców gminy Słubice, ale nie tylko, bo i województwa lubuskiego i Polski, Polski, wydarzenia, które możemy robić na naszych obiektach. Stadion Olimpijski Słubickiego Ośrodka Sportu ku temu służy. Dzisiaj spotykamy się podczas trzeciej rundy paraolimpijskiej najlepszych polskich lekkoatletów, niepełnosprawnych, tak, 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 jak, tak jak widać, ale sprawnych, tak, sprawnych, bardzo sprawnych sportowo, wal-, walczących o swoje rekordy. Widać, jaka, jaka jest, jakie jest ich oddanie, jaka jest ich praca, jaka, jaka jest ich wewnętrzna radość. Dlatego go też jako gospodarze te, tego obiektu zawsze z radością przyjmujemy tą imprezę do Słubic po to, żeby po prostu wspólnie razem się z nimi cieszyć. Cieszyć się z wyniku, cieszyć się z tego, że w tym ciężkim trudzie ich takim osobistym potrafią sami radować się poprzez walkę sportową.
O bieżącym sezonie, formie i etapie przygotowań opowiedział nam wicemistrz paraolimpijski z dwa tysiące szesnastego roku, mistrz świata i Europy w pchnięciu kulą Bartosz Tyszkowski.
Cel na ten, na ten sezon po prostu pchnąć jak najlepiej. Dopiero po, od dwóch miesięcy trenuję, więc staram się jak najlepiej wypaść. Ten sezon jest taki trochę, bo nie mamy, trochę taki dziwny, bo nie mamy głównych zawodów, nie mamy Europy ani świata. I przygotowuję się tak naprawdę na za rok na Mistrzostwa Świata we Francji. Dwa miesiące trenuję ciężko już codziennie i chciałbym, chciałbym to podtrzymać. No ciężki będzie sezon, bo same treningi są, tak? Teraz mamy za tydzień Mistrzostwa Polski i to jest wszystko. No mówię, tylko treningi jak na razie i chciałbym jak najlepiej wypaść za rok.
Czy chętnie pan do Słubic przyjeżdża?
A z chęcią. Fajnie mi się tu pcha i jest blisko Gorzowa, więc fajnie.
Skaczę w dal, ponieważ podoba mi się ten sport. Bardzo fajny sport.
A powiedz, a jakieś takie wyniki, takie, które cieszą cię już?
Yy, chyba dwa dziewięćdziesiąt siedem. No, to jest chyba najlepszy wynik mój.
Dobrze, a plany, jeśli chodzi o sport, bo na pewno są.
No, pewnie będę jeszcze trenowała dużo. No, trenowała i w ogóle skakała.
Wyniki kolejnej rundy Grand Prix Polski pokazały, że krajowa czołówka paralekkoatletów jest zdecydowanie w dobrej formie.